Dzień dobry, nazywam się Robert Zapotoczny, pracuję od ponad 2 lat w PFR Portal PPK. Zajmujemy się wdrażaniem pracowniczych planów kapitałowych, czyli takiego oszczędzania w miejscu pracy na swoją przyszłą emeryturę, ale i wcześniej, jeżeli potrzebujemy tych pieniędzy. Kilka milionów Polek i Polaków już oszczędza. Łącznie blisko 5 miliardów złotych udało się zgromadzić na ich prywatnych kontach. Jeżeli do tej pory nie oszczędziłaś, nie oszczędziłeś żadnych pieniędzy, to w każdej chwili możesz wrócić. Musisz do tego celu wejść na stronę mojeppk.pl i wziąć taką deklarację, wniosek o dokonywanie wpłat, wydrukować, podpisać i dać swojemu pracodawcy. Wtedy zaczniesz oszczędzać razem z nim, ze swoim pracodawcą, razem z państwem, jak i samemu zaczniesz dokładać pewne pieniądze. Z tych pieniędzy możesz korzystać po 60. urodzinach najbardziej. Wcześniej też, ale wcześniej opłaca się to trochę mniej. Natomiast nie warto zwlekać z taką decyzją. Jeżeli zaczniesz oszczędzać już teraz, będziesz mieć dużo pieniędzy, z których możesz korzystać, kiedy chcesz. Pozdrawiam i zapraszam na mojeppk.pl.